Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
To najbardziej nerwowe do tej pory dwadzieścia cztery godziny dla fanów Stelmetu Zielona Góra w sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym. Jutro o tej porze będziemy w trakcie pierwszej połowy meczu numer pięć, decydującego starcia serii z Energą Czarnymi Słupsk w pierwszej rundzie fazy play-off. Sprawdzimy dzisiaj, jak wyglądają przygotowania do tego spotkania. Będziemy rozdawali także na nie bilety. Będziemy też ustalać, co dzieje się z Walterem Hodge'em. Spróbujemy też odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tej serii z Energą Czarnymi nie udało się skończyć w Słupsku. Michał Szpak, zapraszam na Time Out.
Do Słupska Stelmet od razu jechał, wiedząc, że rozegra tam dwa mecze. Po dwóch pierwszych w Zielonej Górze w serii do trzech zwycięstw był remis jeden jeden.
Oliwier, dwa punkty.
Po obiecującym, wyraźnie wygranym meczu numer dwa zielonogórzanie zapowiadali, że będą robić wszystko, by serię skończyć już w hali Gryfia. I uderzyli mocno od początku, nadając ton rywalizacji w meczu numer trzy. dwadzieścia dwa punkty i jedenaście zbiórek Olivera Stewicza, po trzynaście punktów i zbiórek Dejana Borowniaka i po dwanaście punktów Kamila Hanasa i Łukasza Koszarka pociągnęły zespół. Pomogła też wreszcie wygrana walka na tablicach, dzięki której Stelmet pokonał Czarnych siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt osiem i wyglądał jak drużyna, która przejęła kontrolę nad serią. Ale Pantery i ich kibice nie zamierzali odpuszczać i zapowiadali, że niedziela i mecz numer cztery grany z nożem na gardle będą należały do nich. Tak jak w meczu numer trzy, Stelmet zaczął mocno od prowadzenia jedenaście cztery, ale tym razem Czarni wytrzymali napór i sami zaatakowali w drugiej kwarcie, wychodząc z trzypunktowego deficytu na ośmiopunktowe prowadzenie na koniec pierwszej połowy. To brzmiało groźnie, bo w ostatnich dziesięciu spotkaniach Stelmetu i Energii zawsze wygrywała drużyna, która prowadziła po dwóch kwartach. Niestety, wygrała po raz jedenasty. Choć pierwsze sześć punktów trzeciej kwarty zdobył Stelmet, jej resztę wygrali Czarni dwadzieścia dziewięć do siedmiu. Po trzydziestu minutach gry było po meczu. Meczu, którego do końca nie poprowadził Michajlo Uwalin, wyrzucony z ławki za dyskusję z sędziami po serii jego zdaniem niesłusznych decyzji.
I don't even want to be now focused and concentrate more about that and give comment about.
Nie chcę teraz skupiać się i koncentrować na tym, co się stało.
From my point, I'm very uh, happy and proud that my team in fourth quarter continued to fight to the last moment, and that we put this gap on a little bit uh, normal.
Z mojej strony to wygląda tak. Jestem szczęśliwy i dumny z moich zawodników, że próbowali w czwartej kwarcie do samego końca walczyć o zmniejszenie przewagi czarnych.
But that's the basketball, that's a life.
Ale to jest koszykówka i takie jest życie.
Sometimes you are winner, sometimes not.
Raz wygrywasz, a raz nie. Ale wiemy, co jest przed nami.
But we know what is in front of us.
Skupiamy się już na środzie. To dla nas najważniejszy mecz i pokażemy naszą siłę.
Wednesday, most important game for us, and we will show our toughness. Like they try tonight against us, we will of course do same in front of our fans.
Tak jak oni zrobili to dzisiaj, my zrobimy to w środę przed naszymi fanami. To wiadomość czy oświadczenie, jakie chcę tutaj złożyć.
That is a message what we can give, nothing more.
Myślę, że wyszli na ten mecz z większą agresją niż my. Graliśmy dzisiaj trochę z drewnianymi nogami, zamiast reagować na to, co oni robili. To był dla nich mecz ostatniej szansy, dlatego wyszli i zagrali na maksa. Tak jak powiedział trener, musimy teraz skoncentrować się na meczu numer pięć, a to, co było, zostawić za nami, poprawić błędy i być gotowymi na środę.
Nie chcieliśmy zakończyć sezonu dzisiaj. Zagraliśmy z dużo lepszą energią niż w piątek. Myślę, że zrobiliśmy dobrą robotę w obronie, że decydującą przewagę zrobiliśmy z bardzo dobrą obroną, kiedy zrobiliśmy przechwyty, łatwe punkty z tego i to zdecydowało o meczu. Niestety dla nas nie zagraliśmy w ten sposób w piątek. Jest dwa dwa, czeka nas decydujący mecz w środę w Zielonej Górze.
Wiedzieliśmy, że musimy wygrać, że tylko to daje nam szansę przeżycia. Tylko o to chodziło, wygrać i to zrobiliśmy.
Stelmet w tym meczu popełnił aż dwadzieścia pięć strat, to najwyższy wynik w tym sezonie, choć według niektórych naszych zawodników części strat by nie było, gdyby głowy myślały o czym innym niż problematyczne decyzje sędziów.
Już w pierwszej połowie już było trochę nie, ale myślę, że teraz zaczęło, bo po prostu, wiesz, tak jest psycha, kiedy coś nie idzie w ataku, szukasz, szukasz, szukasz coś, coś innego, nie, nie widzisz, że problem jest u tobie, nie myślisz, że problem, że mhm. gdzieś indziej, indziej, indziej jest problem. Także myślę, że to, to był problem, że traciliśmy za dużo energii o tym.
We talk in the locker room like uh, we have to forget. Uh,
Przed chwilą w szatni rozmawialiśmy o tym meczu. Musimy go przeanalizować, a potem wyrzucić z głów, tak jak błędy z dzisiaj, a potem dać z siebie wszystko w kluczowym meczu sezonu. Będziemy starać się być lepsi.
Uh, the most crucial game of the season. We'll try to be the best.
A co powiesz o dzisiejszym sędziowaniu?
Sam widziałeś, nie chcę tego komentować, widziałeś wszystko.
Mimo to kapitan Kamil Chanas przekonuje, że zamiast frustracji drużyna będzie szukała determinacji.
Bardziej zdenerwowanie, bo no, mieliśmy wielką szansę, aczkolwiek dalej jesteśmy w grze i, i byliśmy już kiedyś w takiej sytuacji, mówię o tym, jak było rok temu i, i bardzo chciałem i wierzę w to, że kibice zrobią takie piekło, jak zrobili wtedy w piątym meczu.
Najwierniejsi kibice byli też z drużyną w Słupsku. Mimo niedzielnej porażki nie tracą nadziei na szczęśliwy koniec serii.
To naprawdę smutna podróż do, z powrotem do Zielonej, ale myślę, że no w środę pokażemy, damy z siebie sto procent i jednak do finału przejdziemy. Dzisiaj ten, ten mecz nam nie wyszedł.
E, powinniśmy się naprawdę spiąć i, i w środę pokazać, na co nas stać.
Spodziewałem się ciężkiego meczu, jednak myślałem, że my będziemy górą. Niestety, nie udało.
Teraz znowu jest tak, że czarni będą w gazie. Piątego się nie obawiasz u nas?
Oczywiście się obawiam, ale myślę, że teraz to my jesteśmy pod ścianą i damy radę.
Poniedziałek i wtorek drużyna spędziła na analizach poprzednich meczów i na intensywnych treningach.
Ten dzisiejszy, dzisiejszy trening miał na, na, na celu, aby, aby gdzieś psychicznie się odbudować, uwierzyć w rzut, ponieważ ostatnio coś się ze skutecznością nie jest, nie jest tak, jak powinno być. Po to był ten trening, bo był trening bardziej rzutowy i, i, i na odbudowanie.
Michajlo Uwalin i Walter Hodge przeprowadzili wczoraj też długą i, co obaj podkreślają, dobrą rozmowę, której efektem ma być optymalne wykorzystanie potencjału Waltera w środowym meczu.
I know everything what happened and I know which kind of ups and downs or
Ja mam pełen obraz sytuacji z Walterem, w przeciwieństwie do większości ludzi, którzy tak ochoczo ją komentują. Znam szczegóły relacji, kłopotów czy ruchów między Walterem a klubem, Walterem a drużyną i wszystkim dookoła. I nie będę tego komentował. To jest coś, co powinniśmy zachować dla siebie. I nie będziemy teraz robili publicznego prania brudów, Big Brothera, kamer w mieszkaniach. Każdy musi zrozumieć, że Walter to też jest człowiek i że też może mieć problemy. Tak jak teraz. Po prostu ma problemy. Ale dlatego, że jest człowiekiem, a nie dlatego, że mu się nie chce. Teraz faktycznie nie wygląda najlepiej i ja mu to dzisiaj powiedziałem otwartym tekstem. To jak gra teraz nie wygląda dobrze, ale nie powiedziałem tego dlatego, że jest słaby. To by było śmieszne. Chyba z dziesięć tysięcy razy mówiłem, że to jest lider tej drużyny.
already I think ten thousand times tell that he is the best player of this team.
A dlaczego jesteśmy tu razem? Bo jesteśmy drużyną i podkreślam, to dotyczy wszystkich zawodników. Koszykówka to nie jest kwestia trafiania i nietrafiania, czy wygrania i przegrania. Mówiłem im to dziesięć milionów razy. To kwestia tego, jak podchodzisz do wyzwania. Kwestia zaangażowania i woli walki.
Uh, last week I didn't really like practice. I was suspended, and you know I was not in rhythm to, to really play at the highest level.
W ubiegłym tygodniu nie trenowałem, byłem zawieszony, więc nie byłem w rytmie meczowym, żeby grać na najwyższym poziomie. Próbowaliśmy znaleźć sposoby na to, żeby w ten rytm wejść i żebym jak najbardziej mógł pomóc drużynie.
Come back to the rhythm and you know help the team in, in the best way.
There are ways.
Są sposoby.
I mean, there's a lot of ways. I think
Sporo takich sposobów jest, ale najważniejsze to wykorzystanie treningu do tego, by wrócić może nie do takiej pewności siebie, ale do tego, żeby poczuć taką meczową atmosferę, żeby potem pomagać drużynie w najlepszy możliwy sposób.
in any kind of way I can help.
Ostatni mecz serii we własnej hali to według Łukasza Koszarka największa przewaga Stelmetu przed jutrzejszym meczem o wydłużenie sezonu.
Przede wszystkim bardzo ważne, że gramy, że gramy u siebie, gramy na swojej hali. Myślę, że mam nadzieję, że kibice również dopiszą, że będą nas wspierać. Na pewno będzie no, ciężka, ciężka bitwa, taka czterdzieści minut. Myślę, że z obu stron będzie zaangażowanie, bo przegrywający odpada i to na pewno będzie w tyle głowy No tak stało, stało nam. Także, także trzeba walczyć i, i, i od początku realizować nasze zadanie.
Ten mecz numer pięć to jest tylko adrenalina, czy też stres jakiś dla was większy? Dla ciebie szczególnie, no nie wiem, pewnie nie chcesz się wypowiadać w imieniu kolegów, ale...
Znaczy, myślę, że, że adrenalina, no. Stres, nikt o tym nie myśli, bo jeśli pomyślimy o tym, że ten mecz możemy przegrać, to będzie w zasadzie już wtedy mecz przegrany.
Stelmet miał w tej serii problemy z odrabianiem strat w meczach, w których czarni wychodzili na kilkunastopunktowe prowadzenie. W meczu numer pięć niedopuszczalna jest sama taka przewaga gości.
Nie dopuszczałem w ogóle takiej myśli, że będziemy ich gonić i tak myślimy, że oni nas będą gonić i, i zrobimy wszystko, że od pierwszej minuty dominować na boisku. Kiedy grasz w domu i taki mecz, to ich wsparcie, ich doping jest nam bardzo potrzebny i wszystkich bardzo zapraszam i, i będziemy dawać serce i, i jak mówiłem, gryźć parkiet, a oni niech nam trochę pomogą.
Spodziewacie się kompletu publiczności?
E, tak, oczywiście, bo taki mecz, to jeśli kompletu nie będzie, to nie wiem, na jaki mecz przyjdą kibice, bo to jest naprawdę taki mecz, który będzie dużo emocji, dużo adrenalinu, dużo energii i, i naprawdę spodobam się kibicom.
O wsparcie kibiców zaapelował też już czwarty w drużynie Stelmetu użytkownik Twittera. Marcin Sroka napisał: jutro o siedemnastej trzydzieści, kochani kibice, zróbcie piekło na C R S.
Bardzo ciekawy portal i, i na pewno jest to coś wyjątkowego, jest to coś innego jak, jak wszystkie, wszystkie portale typu Facebooki, nie Facebooki. Myślę, że to nie jest, to nie jest na pewno dla mnie. Na Twitterze można się dowiedzieć wiele rzeczy od ludzi związanych z koszykówką i nie tylko. I, i no, pierwsze kroki, no, uczę się i mam nadzieję, że, że będę miał więcej czasu na to po sezonie.
Pierwszy twój tweet to chyba był chwila prawdy albo moment prawdy przed meczem zwycięskim. Planujesz coś napisać przed tym meczem numer pięć?
No oczywiście, że tak. Na pewno chciałem zaprosić wszystkich kibiców, aby przyszli i, i nas, i nas wsparli, ponieważ teraz ich chyba najbardziej potrzebujemy i, i mam nadzieję, że do, do, dopiszą tutaj, że, że ta hala będzie, będzie żyła i jak przysłowie rykną, hukną, to, to, to ci, którzy przyjadą ze Słupska, poczują to.
Meczu o taką stawkę w tym sezonie w hali C R S jeszcze nie było. Zwycięzca już w najbliższą niedzielę zagra w półfinale Tauron Basket Ligi. Drużyna pokonana będzie kupowała bilety na wakacje. A propos biletów, mamy pięć kolejnych wejściówek do rozdania na to jutrzejsze spotkanie. Aby o nie walczyć, wystarczy wejść na nasz profil na Facebooku. Te wejściówki będziemy losować wśród osób, które pod postem z linkiem do dzisiejszego wydania magazynu koszykarskiego Time Out jasno i wyraźnie napiszą, że jutro na pewno wygra Stelmet. My w magazynie koszykarskim Time Out widzimy się ponownie za tydzień, oby jako kibice półfinalistów Tauron Basket Ligi. Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.